Niebezpiecznie rozpoczął się sobotni dzień na drogach powiatu gostyńskiego. W Krobi na ulicy Miejsko-Góreckiej doszło do wypadku. Co tutaj się wydarzyło?
Tak, jak już pani wspomniała, w Krobi doszło do zdarzenia na ulicy Miejsko-Góreckiej. Kierujący pojazdem Biper skręcał w lewo w posesję i z przeciwka jadący kierujący motocyklem Kawasaki uderzył w ten pojazd, w bok tego pojazdu, a następnie w wyniku przemieszczenia pojazd uderzył w jadący w tym samym kierunku co pojazd Biper, pojazd marki Renault Clio.
Wiemy, że są poszkodowani. Jedną z tych osób zabrano helikopterem LPR do szpitala.
Tak jest, motocyklista został zabrany do szpitala w celu dalszych tam ustaleń, co z nim będzie i udzielenia oczywiście pomocy przedmedycznej i medycznej. Poszkodowany był przytomny, pozostali kierowcy nie doznali żadnych obrażeń, są tutaj na miejscu.